Tak? Trzy, cztery i ruszamy. Tniemy.
Tak jest. Cieszę, że wspólnie tutaj właśnie razem z przedstawicielami samorządu na komisji wspólnej udało się doprowadzić do tego, żeby między innymi ten wiadukt w Niestępowie w powiecie kartuskim można było wyremontować, oddać do użytku mieszkańcom. Jak Państwo widzą, dwie części dzielone właściwie przez, przez linię kolejową. No tak jak po dwóch stronach rzeki, gdzie ciężko było do siebie dotrzeć mieszkańcom, możemy ten wiadukt wyremontować, oddać do użytku. Jeszcze raz podkreślam, kolejny, kolejny już przykład dobrej współpracy rządu i samorządu i tego, że możemy środkami budżetowymi wspierać różnego rodzaju inwestycje samorządowe z korzyścią dla mieszkańców.
A otwieramy inwestycję, która była długo oczekiwana przez mieszkańców, szczególnie Niestępowa. My wiemy, że ten most był jednotorowy, szerokości trzech metrów, bez chodnika. Dzisiaj otwieramy obiekt nowoczesny, jednoprzęsłowy, który jest długości dwudziestu czterech metrów, szerokości dwunastu metrów, ma szerokość jezdni siedem metrów, jest dwupasmowy. Ja powiem jedną rzecz, że do tej pory tutaj było bardzo niebezpiecznie. To było jedno z miejsc najbardziej niebezpiecznych, jeżeli chodzi o e, tą drogę powiatową, dlatego że ona prowadzi do Trójmiasta. W związku z tym tu jest duży ruch, nie tylko osobowy, ale ciężarowy. I myślę, że przy tej inwestycji możemy powiedzieć, że to jest sukces powiatu, sukces gminy, a przede wszystkim sukces mieszkańców. Tutaj właściwie się krzyżują drogi do trzech sołectw, do sołectwa Niestępowo, Sulmina i Widlina, czyli ci mieszkańcy mają w końcu porządny most, mają także bezpieczne chodniki, które są w szerokości półtorej i dwóch metrów. I tutaj się tak złożyło, że ta budowa była uzgodniona z P L K, dlatego jak Państwo wiecie, budowany jest bypass do Żukowa i w związku z tym mamy bezpieczne zejścia do przyszłego peronu. I myślę, że z tego miejsca jeszcze raz serdecznie dziękuję panu ministrowi, panu wojewodzie za zaangażowanie w tą wielką, wielkie dzieło dla naszego powiatu i przede wszystkim gratuluję mieszkańcom Niestępowa, gminy Żukowo i wszystkim użytkownikom dróg samochodowych i pieszych, oby ten most był wielką radością dla wszystkich.
Wstając, chcę bardzo serdecznie podziękować panu staroście, zarządowi powiatu, Radzie Powiatu, ale również Radzie Miejskiej w Żukowie, ponieważ drobną cząstkę do dokumentacji dzięki zgodzie Rady Miejskiej mogliśmy tutaj dołożyć. Bezpieczeństwo jest wspólną sprawą. Podkreślam, że my jako samorząd, panie wojewodo, otrzymaliśmy wsparcie na czternaście przejść dla pieszych w ramach rządowego programu poprawy bezpieczeństwa.
Wsparcie to około pięciuset tysięcy. Umowy są podpisane, zrealizujemy to w czasie. Na pamiątkę tego wydarzenia poproszę, żeby, żeby ten nawet nasz, nasza maskotka pokazała, że się cieszymy wszyscy. Dla pana ministra, dla pana starosty, dla pana wojewody również. No i oczywiście jest z nami pan wicestarosta, który jak mało kto przy drogach biega, więc niech ten zgryfus do, dopinguje. Dziękujemy serdecznie. Bezpieczeństwo to wspólna sprawa, wspólna sprawa gminy, starostwa, województwa i rządu. A jeżeli można razem, to razem zawsze można więcej. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.